Dzień dobry Państwu, z tej strony Paweł Hulajnoga. W wakacje miałem fantastyczną przygodę, bowiem na hulajnodze i z całym swoim dobytkiem, który wiozę na plecach, bez pieniędzy pokonałem wschód Polski. I w ferie zimowe będzie kontynuacja, czyli Podróż za jeden uśmiech, część druga. Tym razem biegun zimna, czyli Suwalszczyzna. Całą wyprawę dedykuję dla Tadzia z miejscowości Rutka Tartak. Chłopak urodził się z wrodzonym wodogłowiem i z porażeniem czterokończynowym. Nie mówi, ale bardzo często się uśmiecha i porozumiewa się za pomocą gestów. I tych uśmiechów, i tych gestów wspólnie z Państwem chciałbym mu przesłać jak najwięcej. Zachęcam Was bardzo gorąco do śledzenia mojej wyprawy. Ruszam już 18 stycznia przy Trójstyku w Puszczy Augustowskiej. Nie zabieram pieniędzy, ale będę miał kieszenie wypchane magnesami. Będę je rozdawał dla wszystkich, kogo spotkam. Link znajdziecie w opisie. A tych wszystkich z Państwa, którzy chcieliby dołączyć na pokład, zachęcam do wysyłania wiadomości. Zapraszam, Paweł Hulajnoga.